Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym podcaście na tym kanale, który będzie dotyczył starożytnego Egiptu. Bez przedłużania zapraszam. Około trzech tysięcy lat przed naszą erą u wybrzeży Nilu powstała cywilizacja egipska. W przeciwieństwie do Mezopotamii dolina Nilu jest bardzo wąska i otoczona pustyniami, co zapewniało bezpieczeństwo. Egipt był podzielony na dwie krainy. Egipt dolny u ujścia Nilu i Egipt górny, będący wąskim pasem ziemi z kilkoma oazami, ciągnący się do pierwszej katarakty, czyli skalnego progu na rzece przy okazji tworzącego wodospad. Około dwa tysiące sześćset siedemdziesiątego piątego roku przed naszą erą Egipt górny i dolny się zjednoczyły, dając początek epoce Starego Państwa. Pierwszym władcą Egiptu miał zostać Menes z Górnego Egiptu. Z jego polecenia została zbudowana pierwsza stolica kraju, Memfis. Jednak największy rozkwit Egiptu z okresu Starego Państwa nastąpił za rządów Dżosera, który założył trzecią dynastię. Za czwartej dynastii państwo również znacząco się wzbogaciło, wszystko za sprawą łupów z wypraw wojennych. Również za czwartej dynastii powstały piramidy w Gizie. W trakcie rządów piątej dynastii kraj znacząco osłabł, pogrążając się w chaosie i uległ rozpadowi. Doszło do uniezależnienia poszczególnych regionów od władzy centralnej. Egipt ponownie został zjednoczony około dwóch tysięcy lat przed naszą erą. Wtedy zaczęła się epoka średniego państwa. Państwo rozrosło się na południe do drugiej katarakty oraz na północ, zajmując Palestynę w tysiąc pięćset czterdziestym roku przed naszą erą. Egipt wszedł w epokę nowego państwa, osiągając prawdziwą potęgę. Osiągnął swój największy zasięg terytorialny, zajmując Syrię i znajdującą się na południe od Egiptu Górnego Nubię, kraj, który wielokrotnie Egipcjanie sobie podporządkowywali. Uzyskał on wpływy na Bliskim Wschodzie, czyli Półwyspie Arabskim i wschodzie i wschodnim wybrzeżu Afryki. Taki bieg rzeczy jest zasługą faraona Totmesa pierwszego, który jest uznawany za jednego z największych zdobywców w całej historii Egiptu. Podbił on Nubię aż do trzeciej katarakty oraz stworzył strefę wpływów w Syrii i Palestynie. Również w epoce Nowego Państwa za czasów panowania faraona Amenhotepa czwartego, znanego również jako Echnaton, który starał się zmienić religię egipską, twierdził, że głównym bogiem państwa jest Aton, czyli bóg dysku słonecznego, który miał zastąpić Amona. Kapłani Amona utracili wpływy w państwie, choć zachowali majątki i popularność. Nie udało mu się. Doprowadziło to do konfliktów wewnętrznych, a po jego śmierci wrócono do dawnych wierzeń.
Swój szczyt potęgi państwo egipskie osiągnęło dopiero za panowania Ramzesa drugiego w tysiąc dwieście siedemdziesiątym dziewiątym roku przed naszą erą. Prowadził wiele zwycięskich kampanii wojskowych oraz zasłynął z pierwszego znanego traktatu pokojowego zawartego z władcą Hetytów, którzy również próbowali uzyskać wpływy w Syrii. Około tysiąc trzystego roku przed naszą erą na terenach Palestyny osiedlają się Żydzi. Niestety egipskie źródła milczą o tym wydarzeniu, a jedynym pisemnym źródłem wiedzy o tym wydarzeniu jest Biblia. Później pojawiła się również Fenicja. Przejdźmy więc do społeczeństwa starożytnego Egiptu. Władzę absolutną w państwie sprawował faraon, uważany przez Egipcjan za wcielenie Boga. Najbliższym współpracownikiem faraona był wezyr, czyli najwyższy urzędnik państwowy. Sprawował nadzór nad administracją państwa, rozstrzygał w sporach sądowych i zarządzał dworem faraona. W okresie Nowego Państwa powoływano dwóch wezyrów, jednego dla górnego i jednego dla dolnego Egiptu. Kapłani sprawowali funkcje związane z religią i zarządzali majątkiem świątyni. Urzędnicy potrafili pisać i liczyć oraz tworzyli egipski system administracyjny. Rzemieślnicy zaopatrywali Egipcjan w różne artykuły podstawowe, a nawet luksusowe, tak samo jak kupcy, jednak rzemieślnicy pracowali również przy budowach świątyń, pałaców czy grobowców. Żołnierze mieli za zadanie bronić kraju, byli rekrutowani spośród egipskich chłopów i rzemieślników, choć faraoni czasami zatrudniali ludzi z sąsiednich krajów. Chłopi byli najliczniejszą grupą społeczną w Egipcie. Uprawiali ziemię dzierżawioną od faraona lub kapłanów, choć czasami pomagali w budowach. I na sam koniec niewolnicy, których w Egipcie było stosunkowo niewiele. Stawali się nimi jeńcy wojenni, nie posiadali żadnych praw, należeli do faraona lub bogatszych Egipcjan. Jeszcze wspomnę, że cały kraj został podzielony na nomy, czyli mniejsze jednostki administracyjne, na czele których stał nomarcha, czyli specjalny naczelnik. Omówmy sobie teraz religię starożytnego Egiptu. Religia starożytnego Egiptu była religią politeistyczną, czyli wierzyli w wielu bogów. Bogowie egipscy byli czczeni pod postaciami zwierząt oraz przedstawiani jako ludzie z głowami zwierząt. Każdy miał własne symbole i miejsca. Wierzono, że każda czynność wymaga opieki bogów, no co wyjaśnia ich ilość. Miejscami kultu były świątynie, w których składano ofiary i modlono się. Najważniejszym bóstwem był bóg słońca Re, którego uważano za początek życia na ziemi. Dodatkowo dużą czcią otaczano Ozyrysa, pana świata umarłych, i Izydę, opiekunkę ludzi. Zgodnie z wierzeniami Ozyrys miał zostać zabity i pocięty na kawałki przez swojego brata Seta, boga nieładu i wojny, a następnie został pochowany przez Izydę, która była jego małżonką i siostrą.
Ozyrys stał się panem świata zmarłych, a jego syn Horus, bóg nieba, zabija Seta. Dokonywał on sądu ostatecznego. Przebiegał on mniej więcej tak. Anubis, czyli bóg z głową psa, kładł na wagę z jednej strony serce zmarłego, a z drugiej pióro. Jeśli serce było cięższe niż pióro, to dusza była pożerana przez dziwne stworzenie i przepadała na zawsze. Jeżeli serce było lżejsze niż pióro, to Ozyrys wprowadzał zmarłego do raju. Wierzono, że życie pośmiertne wymaga zabezpieczenia ciała przed rozkładem, dlatego zwłoki władcy lub zamożnych Egipcjan były mumifikowane. Mumifikacja, mumifikacja rozpoczynała się usunięciem wnętrzności oraz mózgu przez nos specjalnymi szczypcami, a następnie ciało wypełniano płótnem i żywicą. Następnie zwłoki były owijane kilkoma warstwami bandaży, tworząc mumię. Mumię składano w sarkofagu i umieszczano w grobowcu. Wnętrzności przechowywano w specjalnych urnach. Chciano odpowiednio wyposażyć zmarłego na życie pośmiertne. W grobach składano przedmioty, które należały do zmarłej osoby, z jedzeniem i piciem. Ubodzy Egipcjanie grzebali swoich zmarłych na pustyni, gdzie gorąc wysuszający zwłoki zapobiegał ich rozkładowi. Egipcjanie mieli trzy rodzaje pisma. Hieroglificzne, najstarsze, powstawało, by sporządzać monumentalne napisy wykute w kamieniu, na pomnikach, ścianach i tak dalej. Hieratyczne, uproszczona wersja hieroglifów, znane jako kapłańskie, wykorzystywano je do spisywania dokumentów i tekstów literackich. Demotyczne, jeszcze bardziej uproszczone, posługiwano nim się na co dzień. Oczywiście jak ktoś umiał pisać. Hieroglify wykuwano na kamieniu, a pismem hieratycznym i demotycznym pisano na papirusie, czyli materiale pisarskim pozyskiwanym z trzciny papirusowej rosnącej na brzegu Nilu. Egipcjanie potrafili przewidzieć rzeczy takie jak wylanie Nilu lub zaćmienie słońca, czym kapłani straszyli faraona. Oznacza to, że posługiwali się matematyką, astronomią i tym podobnym. Utworzyli oni bardzo dokładny kalendarz słoneczny, by przewidywać wylewy z Nilu. Posiadali zaawansowaną wiedzę w kategorii medycyny, co pozwalało na przeprowadzanie skomplikowanych operacji, takich jak trepanacja czaszki. Egipcjanie wznosili wielkie świątynie, żeby czcić bóstwa i wielkie pałace dla władców. Świetnym przykładem są piramidy w Gizie. Bardzo często obok świątyń budowano siedzibę dla faraona. Faraonowie chcieli zapewnić sobie jak najlepszy grobowiec. Na początku miały one postać niskich budowli, pod którymi są komory grobowe. Takie budynki nazywano mastabem. Zmieniło się to po budowie grobowca dla faraona Dżosera, który został zbudowany w formie piramidy schodkowej. Bardziej znane są piramidy w Gizie należące do faraona Cheopsa, faraona Chefrena i faraona Mykerinosa. Kiedy Egipt wszedł w epokę Nowego Państwa, przestano wznosić piramidy, a zaczęto wykuwać grobowce w skale i ukrywać. W Egipcie wysoko rozwinęła się sztuka. Egipcjanie wypracowali ścisłe zasady przedstawiania postaci, zasady, które były respektowane kilka tysiącleci i pozwalają datować sztukę na okres starożytnego Egiptu.
I to tyle. Mam nadzieję, że taki format Wam się spodobał. Widzimy się kiedy indziej. Cześć!